Jak może wyglądać przyszłość Twojego dziecka? Dziecko zachęcane uczy się wiary w siebie. Dziecko otoczone zazdrością uczy się zawiści. Dziecko akceptowane uczy się kochać. Dziecko darzone uznaniem uczy się, że dobrze mieć cel. Dziecko żyjące w otoczeniu, które potrafi się dzielić, uczy się hojności. Dziecko traktowane uczciwie uczy się prawdy i sprawiedliwości. Dziecko żyjące w poczuciu bezpieczeństwa uczy się ufności. Dziecko otoczone przyjaźnią uczy się radości życia. Jeśli potrafisz zachować spokój i cieszyć się chwilą, twoje dziecko będzie żyło w spokoju ducha.